Cześć, cześć, witam ponownie, tu Ropek. Dla mnie to chwila, ale nie wiem, kiedy to będę nadawał i kiedy wy będziecie to oglądać. Po prostu nie robiłem już początku, bo szukamy tutaj po prostu... Otwórz.
I don't take kindly to being left out of the loop, Morley. You hear me? I tried to use the dispensary today and found I was locked out. I can't possibly be expected to carry out my duties if you and Lingard cut my access privileges. I have patients who will relapse without that medication, particularly when things on the station are so precarious.
Aha, Morley i Kuhlman, a my musimy w biurze Morleya znaleźć kod do drzwi.
I will not see patient care suffer. Consider this a formal warning. And for the record, I do not have a problem. Kuhlman out.
A to nam kazał jeden z tych lekarzy, jak tutaj wchodziliśmy w ogóle do tego szpitala znaleźć ten kod i on nas tutaj ma niby prowadzić. Dlaczego mam tę apteczkę otwartą? Ja bym wolał, żeby to była jednak tutaj nie tak. Dobrze idę, tam mam iść, dobrze. Tylko ja bym wolał, żeby to była jednak broń. Tutaj rewolwer, tu mogą być chorzy pacjenci. To jest jakiś psychiatryczny szpital, jakiś oddział był po prostu. No tu z ciekawości wszedłem. Zgubi mnie kiedyś ta ciekawość. W innych grach też mnie gubiła. W Stalkerze, w metrze. Jednak tam, tak? Aha. Znajdź biuro Morleya. Aha, bo musimy... To był doktor Kuhlman, kazał nam znaleźć kod, żebyśmy zjechali do ambulatorium po leki dla Taylor.
That's right. Along that corridor.
No, prowadzimy. O, szafa do schowania. Tego kodu tu nie mamy. Tu też nie mamy kodu. Aha, ale tu kalibrator potrzebny. A my mamy iść na prawo. Ale nigdzie się nie dostanę tutaj. No właśnie. Czyli musimy iść tu. Tam jest kod potrzebny. Błędne urządzenie, czyli tu kalibrator znowu. Dawno nie używaliśmy. Nie pamiętam, jak to szło tutaj. O Jezu, źle zdusiłem.
E się zatwierdza. Błędny kod. Kurde, drugi błędny kod i za chwilę nigdzie nie wejdę. Spokojnie. Przecież już to ćwiczyliśmy, już wiemy, jak to się otwiera. E, dobra. Ledwo.
You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere.
Nie widać włazu, to możemy wstać, co? Ale jest szafa, żeby się schować. Kod będzie na komputerze. Symulanty nastroju. O, Kulma, ten, który chce nam niby pomóc. Proszę, do stary gość w ambulatorium.
Have you found the passcode? Look, we'll need the physical keycard too. Morley always kept it on him.
Jeszcze karty.
Find him.
Warning. Medical facility quarantine breach detected. Warning.
Relax.
Medical facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
1702. No kurde, gdzie może być ta karta, cholerna? Nic nie można otworzyć. No nie ma. 1702. No nigdzie nie ma karty.
Kurde, i o co chodzi? Jeszcze raz wejdziemy do terminala może. Ta, a mapa? No jestem tu. Znajdź kartę. Ale gdzie mogę szukać, jak w biurze nie ma? Mhm. Użycie broni. Mhm. Niedobrze. No nie ma. Kurde. Nigdzie nic nie można otworzyć. Wleciałem w śmietnik. Myślałem, że może w szafie coś jest, ale nie. No to już nie wiem. No nic mi się tu nie zapala. No nie ma tu na pewno. To gdzie, gdzieś na korytarzu będzie karta?
No, błędne urządzenie, tu nie wejdę. Matko, do ciebie. Spierniczaj. Widział mnie. Drzwi się otwierały. Kurde no, ale i tak nie mam karty. Uciekałem, ale czułem jego kurde wzrok na plecach. Ja chciałem tylko karty i wracać. Nie chciałem spotkania z nim. I teraz tam będzie łaził. Szlak by to trafił. Schodzimy do parteru. Żebym chociaż znalazł kartę. Oj, ja mogę nawet pod stół wejść. Nie wiem, czy on górą nie łazi czasami. W każdym razie karty nie ma, nie?
Nawet nie wiem, gdzie mam iść teraz. Co to było na czerwono? Zamknięte drzwi. Gdzie mam teraz iść? Znajdź kartę. Ale gdzie ja mam iść po tą kartę? Do opieki podstawowej? Co mi to da? Ach, tu jest na dole. Znajdź kartę doktora, czyli muszę iść prosto i na lewo. Tam gdzie obcy, gdzie jest zapis. No piknie. Jezu, matko, do ciebie. Stoi w drzwiach. Nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu. Naprawdę mnie tu nie ma. Uwierz mi. Wywalił kościotrupa, o którego się potknę oczywiście. Jezu. Więcej szczęścia niż rozumu, że mi się udało po prostu bryknąć. Ale już wiemy przynajmniej, że karty nie ma tu. On tam jest? To tam są cienie. Albo te tekstury mnie oszukują. I zapis tam jest. I karta jest. A tu już chyba... Amando, to już nasze kościotrupy tu leżą? Nie. Twój? Mój? Czy nie pokazuje niby?
Idzie. No kurde, ja stąd nie wyjdę. Ja muszę jakąś minę, coś przygotować. Kurde, tylko tam jest pusty korytarz. Tam nie ma nic na bok. Co mi da, że minę rzucę? Tą hałasową. Trzyma mnie w szachu. No nie mogę nawet w prawo, żeby gdzieś coś obejść. Muszę iść na wprost. To cóż, chodźmy. Jak mamy? Aha, chodźmy. Dobrze sobie, gdzieś tam ja. Mnie tu nie ma. Jest. Kurde, i wskaźnik nic nie pokazywał, ja chciałem wyjść. Dlaczego wskaźnik pokazuje teraz na lewo? Zawiesił się? Dobra, potańczę tutaj i nic nie robię, nie? Idzie. No to mnie teraz ma.
Łazi tam na górze. Ja mam iść tam. Gdzie teraz? Na lewo. Czyli tu, a tam jest zamknięte. A co to jest?
It is the morning. The sun is high in the sky above you. Soon it will begin to set. Then dusk and night, through to dawn. The cycle begins
Znalazłem kartę, ale co dalej?
again. Light to dark, night to day. How do you feel?
Ja mam iść teraz dalej. Teraz idę. Stacja zapisu. Dobrze. Kurde, tylko on gdzieś jest w pobliżu, co? No dalej, dalej, szybko, szybko.
Nie podoba mi się to? Tak, tylko że jak ja będę się chował po szafach, to ja nic nie zrobię. Jak on tu ciągle gdzieś jest. Ale dobrze, że zdążyłem zapisać. Tylko teraz. Gdzie my mamy iść z tym? No chyba mam tą kartę, co? Ale zapatrzyłem, bo co to jest? Wpisy dzienników. To są dzienniki, dobra. Watson. Ale czy znalazłem tą kartę? Jak ja mogę się dowiedzieć, czy mam tą kartę? Łazi tam. Za szybą. Właśnie, czy ja mam tą kartę na pewno? Nic mi nie pokazuje, gdzie mam iść teraz z powrotem. Ładny jesteś. Ale nie jestem zachwycony, że tutaj łazisz koło mnie. Więc jak słyszę, to jego człap, człap, człap. I wiecie co, ja skończę ten odcinek. 25 minut. Ale co, siedząc w szafie, trochę obciach. Tylko gdzie on się zacznie? Aha, przy stacji zapisu. To tutaj jest gdzieś ta stacja zapisu, tak? Jak mnie pamięć nie myli.
Tam za ścianą, cholera. I tu się schowałem. Chociaż nie, w lewo muszę spojrzeć, tak? Jak w lewo spojrzeć, jest stacja zapisu. Aha, czyli na tej salce tu jest stacja zapisu. Dobra. Dobra. Czy mam tą kartę, czy nie mam? Cholera, nie wiem, czy nie będę musiał się cofnąć. A co to jest na czerwono tutaj jeszcze raz, proszę mi przypomnieć. To znaczy, że nie mam dostępu na czerwono. Blokada, no właśnie. Ale on tam leżał w takim małym pokoiku. Ale jaja, nie wszedł, a drzwi otworzył. Jezu. Dobra, kończę w takim miejscu, no ale muszę gdzieś zakończyć ten odcinek. Dobra, to trzymajcie się. Do miłego. Cześć, cześć. Tam pewno się spotkamy przy tej stacji zapisu. Na razie. Będzie znowu się działo. Dopiero ostatnio schody, teraz myślałem, że będzie fajny ośrodek medyczny, a tutaj kurde widzicie. No nic, to na razie. Cześć.